Witam wszystkich, tu Tomek, SP9, Tadeusz Ludwik. Szybkie intro. Jestem na miejscu. Ostatnie spotkanie klubu SP9KJM, spotkanie plenerowe miało tutaj miejsce. Jest blisko parkingu, więc auto nieopodal zostawiłem. Daleko ze sprzętem nie musiałem iść. Standardowo plecak 36-litrowy, taki wojskowy z całym sprzętem. Antena tu spakowana, ale oczywiście była w plecaku. I akumulator 15 Ah, który waży 4,42 kg. Jest trochę zbyt ciężki, żeby go nosić w tym plecaku. Oczywiście no, można by było, ale znalazłem takie fajne rozwiązanie, żeby odciążyć i plecy, kręgosłup i też sam nawet plecak sam w sobie, żeby za bardzo po dupie nie dostał. Trzy altanki, bardzo fajne miejsce, spokojne. Byłem tu wczoraj testować inną antenę, testy się nie powiodły, ale o tym może kiedy indziej. Trzy altanki takie, jedno mogę sobie zająć, dwie zostają puste dla innych turystów, spacerowiczów. Trochę drzew tutaj jest, zobaczymy, na którą się będę mógł rzucić. Oczywiście End Fed. Do dzieła. Antenkę naszykujemy. Dzisiaj pracujemy, spróbuję popracować z cewką. Wszystko dzisiaj tutaj mam. Zobaczymy, gdzie będzie się dało przyczepić tą antenę. Teraz muszę znaleźć tylko odpowiednie drzewo. Dobra, lecimy z koksem. Nie. Aj. Pięknie. Za którym to razem liczyliście? Bo ja nie. No i tutaj mamy przykład, że linka jest odrobinę za krótka. Jak widzicie, linka musi być trochę dłuższa niż te 15 metrów. Jedzie antena. Ona jeszcze się tu kończy. Zobaczcie, ile tutaj jeszcze linki mi wisi w powietrzu. W tamtym miejscu, gdzie byłem wcześniej, to tamto drzewo było Odrobinę chyba bliżej, o te parę metrów nawet, bo końcówkę linki mogłem przywiązać w drzewie tam obok, a tutaj o tyle dobrze, że tą rzutką mogę to odciążyć, znaczy nie odciążyć, napiąć mogę tą linkę i antenę i ona sobie tutaj chyba fajnie wisi. No, muszę ją bardziej napiąć. Zarzucenie tej anteny to jest chwila, moment, ale jak widzieliście, kilka razy musiałem popróbować, aż w końcu się udało. Ważna jest technika. Oczywiście ona może być zmienna w zależności od miejsca, gdzie się znajdujemy. Ale jak mamy swoje miejscówki obczajone, to wiemy, gdzie rzucić, jak rzucić. Oczywiście coś do picia ciepłego, kanapki, bo ja śniadanie rano tak wcześnie nie jem. Siedzisko z silikona, fiderek krótki wystarczy. I oczywiście radio. Wszystko podłączone jest, tak, wszystko podłączone. Notatnik, gdyby trzeba było coś zanotować. Is the frequency in use? Czy częstotliwość jest wolna? Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Tu HF9 Field, HF9 Field, Halina Franek 9, Franek Irena Ewa Ludwik Dorota. Wywołanie ogólne w akcji dyplomowej Ham Radio Field Day zaprasza do łączności.
HF9 Field SP4 Karol Wanda Dorota odpowiada. Witaj Tomku, operator Darek z tej strony Polska Północna. Okolice miasteczka Braniewo, dokładniej wieś Świętochowo, Świętochowo, 100 W mocy z mojej strony. Proszę bardzo, mikrofon do ciebie. HF9 Field SP4 Karol Wanda Dorota.
Pierwszy vlogu dzisiaj jest też raport dla Ciebie 5.9, antena oczywiście End Fed i 20 watów. 20 watów z mojej strony. Rozłożyłem się właśnie przed chwilką ze sprzętem i podziałam w naszej akcji dyplomowej. Proszę, SP4 KWD, tu HF9 Field.
HF9 Field SP4 KWD, jasne Tomku, 5-9 dla Ciebie.
CQ, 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 this is Hotel Foxtrot 9, Foxtrot India Echo Lima Delta, HF9 Field, a special event station, Big Dorota. Akcja dyplomowa Radio Field Day. Akcja dyplomowa Radio Field Day zaprasza do łączności.
Stefan Paweł 5, Grażyna Olga Henryk. QSL.
Zero.
Mam na imię Artur. Moje imię Artur, operator Artur. Nadaje 15 km na północ od Warszawy, wieś Trzciany. Odbieram Cię z raportem 57, 57, 57.
Stefan Quebec 9 Wanda Olga. Moje imię Wojtek, QTH Gliwice, raport dla Ciebie 5-9.
Stefan Natalia 9, Paweł Jadwiga.
Stefan Natalia 9, Paweł Jadwiga. Proszę Cię bardzo, Pawle, jesteś już któryś tam w vlogu. Powoli się tu rozkręcam, herbatka tutaj już mnie rozgrzewa, że tak powiem, i lecimy z koksem. Proszę, Stefan Natalia 9, Paweł Jadwiga, tu HF9 Field.
Cześć Tomku, słuchaj, czekałem na jakieś info od Ciebie, a coś się nie odzywałeś, ale rozumiem, trudno toczyć rozmowy gdzieś tam na komunikatorach i jednocześnie rozkładać sprzęt. Czekam na info, gdzieś mi tutaj wyskoczyło, także za chwilę Cię zaspotuję na tej częstotliwości i miejmy nadzieję, że się zrobi ruch większy. HF9 Field, tu SM9PJ, oczywiście wielu łączności życzę i dla wszystkich słuchających 73.
Stefan Paweł 7, Barbara Roman Maria. Witam Cię serdecznie, na granicy szumów odbieram, QTH Skarżysko-Kamienna, lokator KO01KC. Rafał, raport dla Ciebie, no tak jak powiedziałem, na granicy szumów. Sowo to nie jestem w stanie nawet określić, modulacja do 3. Bardzo dziękuję za łączność, dziękuję za punkt.
SP2, Stefan Tadeusz Roman. Z tej strony Maciej, QTH Kamień Krajeński. Raport dla Ciebie 5,8, ale bardzo ładne, stabilne. Jak na 20 watów, myślę, że rewelacja.
Stefan Paweł 8, Barbara Józef Urszula. Witam Tomku, solidna dziewiątka w Puławach, 5-9 dla Ciebie, Włodek z tej strony. Dziękuję, pozdrawiam.
Stefan Quebec 6, Ewa Ludwik Karol. Marek QTH Wrocław, no u mnie piątka siódemka, piątka siódemka na dipolu na dachu czteropiętrowego budynku. Dzięki serdecznie.
Paweł szóstka, Danuta Violetta Paweł. Dzień dobry, piątka dziewiątka Krzysztof Opole.
P3 Olga Cezary Cezary, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Italy Kilo 2, number 2, Julia Tango Sierra. 5 and 8 you, good morning, ciao ciao.
Thank you very much for the 5 and 9, you 5 and 5, 55, Roger.
SP5 Ewa Stefan, SP5 Echo Sierra 59.
SP5 Eco Sierra, dziękuję za piątkę, dziewiątkę dla Ciebie 5-7, 5-7, 20 W z mojej strony, QSL.
Dobra, cześć, dziękuję. SQ3 Ludwik Violetta Celina. No witaj bardzo serdecznie, Piotr i Wielej nad Notecią, Północna Wielkopolska, 5-9 odbieram.
SQ1 Wanda Wanda. Dzień dobry Tomku, Wojtek z tej strony Popielawy w Zachodniopomorskim, dla Ciebie piątka siódemka, piątka siódemka, HF9 Field, SQ1 Wanda Wanda. Oscar Kilo 1, Foxtrot Hotel Delta.
Oscar Kilo 1, Foxtrot Hotel Delta, U5 and 9.
Ahoj Tomek, dziękuję bardzo. Piątka dziewiątka. Stefan Paweł 3 Quebec, 5-9 dla Ciebie.
Dziękuję za 5-9 dla Ciebie, również piątka dziewiątka, pełna skala.
Stefan Quebec 1, Natalia Przeworoza, witam Tomku. Łukasz ze Szczecina, raport dla Ciebie, piątka, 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 piątka. Dzisiaj trochę słabiej, ostatnio było trochę lepiej. Proszę, mikrofon do Ciebie.
No dziękuję za 5-5, dla Ciebie 3-3, 33, no czasem w porywach 4-3, no ale powiedzmy takie mocne 3-3 bym Ci dał, no faktycznie coś słabiej chyba. Ostatnio jak pracowałem, to miałem chyba godzinę opóźnienie, więc zacząłem pracę później, więc te warunki może już były lepsze niż dzisiaj, Roger?
No Roger, Roger, może tak, rzeczywiście, bo tutaj u mnie dzisiaj taka mrzawka się włączyła rana i tak wiesz, trochę mży, może to dlatego tak samo jest tutaj trochę słabiej. Proszę, mikrofon do ciebie, Tomku.
Stefan Paweł 4, Grażyna Ewa Dorota. Witaj serdecznie, piątka, dziewiątka dla Ciebie, Józek i QTH PiS.
SP5 Quebec Irena Roman.
SP Trójka Barbara Janina Celina Brawo Juliet Charlie. Z tej strony Krzysztof, witam serdecznie. 5857 stacja QRP moja 10 watów mocy. Dziękuję wzajemnie, powodzenia.
Stefan Paweł 5, Natalia Henryk Wiktoria łamane 2.
Łamany 2, poproszę jeszcze raz.
Stefan Paweł 5, Natalia Henryk Violetta łamane przez 2. Roger, witam serdecznie z raportem piątka dziewiątka 59 przy mikrofonie Włodek jak Włodzimierz.
Stefan Quebec 7, Stefan Adam Urszula. Witam serdecznie, piątka dziewiątka, miłego dnia, powodzenia w akcji, trzymajcie się, cześć.
Stefan Quebec 7, Wanda Tadeusz. Witam, 5, 9, 5, 8, 5, 9 dla Ciebie. Operator Wojtek, QTH Skarżysko-Kamienna.
Wywołanie ogólne na paśmie. Tu HF9 Field, HF9 Field. Halina Franek 9, Franek, Irena, Ewa, Ludwik, Dorota.
Tu Stefan Quebec 2, Irena Paweł Stefan. Odbieram cię na 5, 6, 5, 6, proszę.
Okej, dziękuję za piątkę, szóstkę. Dla Ciebie 4, 5, czwórka, piątka, Roger.
Okej, odebrałem czwórka, piątka, dziękuję, pozdrawiam. Stefan Paweł 8, Violetta Grażyna Adam.
Hehe, kolejny fajny sufiks SP8VGA, proszę, piątka, dziewiątka.
Piątka dziewiątka również odbieram, bardzo ładnie. Dziękuję i pozdrawiam.
Stefan Paweł 8, Jadwiga Urszula Roman, SP8 JUR. 5-9 odbieram, imię Bogdan, QTH Biłgoraj. Dziękuję za łączne, wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Stanisław Quebec 8, Adam Grażyna Irena. A witam Tomek 5-9 również <clears throat> dla Ciebie Janusz Janowice.
Y Urszula 7, Adam Stefan. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, piątka dziewiątka dla Ciebie. Moje imię Adam. Adam jest moje imię.
Stefan Paweł Piątka, Olga, Ksawery Paweł. Witam Tomku, dziękuję za 5-9, dla Ciebie również piątka, dziewiątka, Tadeusz Żyrardów.
Cześć, witaj. Stefan Quebec 8, Ludwik Urszula Natalia, piątka dziewiątka, raport dla Ciebie. Operator Łukasz i nadaje z Lublina, Łukasz i Lublin.
Stefan Paweł 4 Maria. Witam serdecznie Tomku, dzień dobry, kłania się Jarek QTH Białystok 5-9 doskonale.
Stanisław Paweł 8, Lucyna Natalia Karol się zgłasza, SP8 Lucyna Natalia Karol. Z tej strony Staszek, urządzenie G90 Hiegu, około 16 W mocy, piątka dziewiątka, piątka dziewiątka odbieram.
Stanisław Paweł 8, Grażyna Paweł Quebec, SP8 Gustaw Paweł Quebec woła. Potwierdzam, dziękuję za 5-9. Nie odebrałem, jaką mocą pracujesz, over. Potwierdzam, z mojej strony 8 watów, 8 watów i jest ten antena G5RV, ale ja pracuję stacjonarnie, over.
Tu Stefan Quebec 8, Karol Halina Cezary. Witam serdecznie. Piątka dziewiątka, raport dla Ciebie, operator Agnieszka. Bardzo dziękuję za krótkie spotkanie i pozdrawiam.
SQ2 Paweł Dorota Stanisław. Cześć, witam serdecznie, Piotrek. QTH Solec Kujawski 5959 odbieram.
No całkiem fajnie. Jednak widać, że antena jest... O, troszeczkę puściła. Chyba muszę... Oj, muszę ją naciągnąć. Troszkę puściła. A nie zauważyłem tego. Muszę ją tam lepiej zabezpieczyć. Natomiast cały czas pasmo 40 metrów. Na Polskę, kurczę, bardzo, bardzo fajnie chodzi. Mamy godzinę 10:13. Teraz tak, no pracuję ze skrzynką antenową. Zdecydowałem, że jednak ją sobie podłączę, bo ją mam zawsze przy sobie. I ten. No, żeby jak najwięcej wycisnąć z tej anteny. Cewkę, jak mówiłem, założyłem, natomiast jakieś zawody były na 80 i było dość tłoczno. Aktualnie w logu jest 54 QSO w naszej akcji dyplomowej dzisiaj. Całkiem, całkiem przyzwoicie. Robię chwilową przerwę na śniadanie i oczywiście tą antenę, żeby poprawić i będziemy działać dalej. Taki mały przerywnik. Nie robiłem żadnego materiału o tym. To jest taka torba fotograficzna, a mieści pewnie jakąś niewielką lustrzankę z małym obiektywem.
Drogo nie kosztowała. Do przenoszenia mojego cięższego akumulatora, czyli 15 amperogodzinnego. Żelówka oczywiście, ona waży około 4,2 kg, więc to jest dość ciężki akumulator. I chciałem odciążyć trochę właśnie zarówno plecy, kręgosłup, ale może w sumie w głównej mierze plecak, który nie wiem do końca jaką ma tam nośność. I boję się, że po prostu mogą szelki gdzieś tam strzelić. A po drugie, tak naprawdę wróciłem do trzymania radia w tej skrzynce, która oczywiście zajmuje więcej miejsca niż jak radio było tutaj w tym organizatorze takim. No i co za tym idzie, wtedy ten akumulator się już w plecaku mi tak naprawdę nie zmieści. Więc sam plecak 36-litrowy z tym całym sprzętem i nawet z termosem, oczywiście pełnym, waży coś około 10-11 kg. A że 10 kg czy tam 11 versus 15 to już jest spora różnica. A to mogę sobie wziąć w dłoń, czy nawet na ramię, na tym pasku nosić. Są tu jakieś też przegródki, jest z przodu taka kieszonka i w sumie cały kabel zasilający trzymam tutaj, a te takie krótkie przejściówki wkładam tutaj do frontu i akumulator jest schowany w tej torbie i mogę szybko i sprawnie ten akumulator przenosić. Plusem być może mi się wydaje będzie to, że w okresach zimnych, zimowych, jak będę pracował w terenie i to nie w samochodzie, tylko właśnie na zewnątrz, tak jak dzisiaj, to że ta torba powinna uchronić trochę akumulator przed mrozem, wiatrem zimnym, nie wiem, niską temperaturą, co wpłynie raczej negatywnie chyba na pracę takiego akumulatora w terenie. Też takie nawet i komentarze gdzieś widziałem i opinie, że warto gdzieś ten akumulator w cudzysłowie docieplić. Po przerwie śniadaniowej wracam do dalszego działania. Natomiast są zawody jakieś niemieckie i nie wiem, czy uda mi się gdzieś już wstrzelić w częstotliwość.